I sypią się dolary, pełna gangsterka. Nawet łańcuchy mamy, nie ustąpię wam. Na chuj trąbicie chamy. Aziz i Łuki widzą, się wiodą przez miasto. Mijamy jakiś niebieski, to chyba patrol. Widzą złote auto, tę złotą Skodę. To chyba jakieś złote, damy im nagrodę. Jestem prawie jak papież. Zakładam bryle, bo czuję się, jakbym jechał papomobilem, to chyba tyle, swag jak chuj, tak. My go mamy, z tą się jebałem, ta mnie ciągnęła.
Siema Wolfback, siema. Siema wszystkim. Zapraszam na mój kanał. Nie, siemano. Dokładnie, usuwajcie takie komentarze. Siemka wszystkim, siemeczko. Siemaneczko. Siema Azowski. Nie wiem jeszcze, na czym zagramy, ale zagramy sobie na jakimś serwerku. Siema Nexus. Live Cube. Nie wiem, możemy iść na jakiś serwerek, nie wiem jaki. Tak pamiętam cię, Filip. Napiszcie, na jaki serwer chcecie iść. Na jaki serwer chcecie iść, możecie napisać przy okazji. Cheatcraft.pl. Pokekor. Zaraz sobie wejdę, tylko czekaj. Pokekor.pl. Zaraz wejdę na Cheatcraft. Siema Oskar. To moja Fabia Skoda i zapierdalam. To moja tania Skoda. Dobra. 8 osób, siemanko. I sorry, że mi też nie było, nie? Dawno. Nie, nie działa. Dobra, to Cheatcraft. Idziemy na Cheatcrafta. Sobie. Mamambo, neriabo. Lambo, la lambo, za grube sano. Dobra, jesteśmy na Cheatcrafcie.
Będzie losowanie na moda na 1250. Na jaki mikrofon zbierasz? Na GoMajka chyba, nie? Macie jeszcze jakieś inne serwerki? Bo na tym nie chce mi się grać. Ludzie. Napiszcie mi jakiś fajny ten... Jakiś fajny serwerek, nie wiem właśnie. Filip, możesz udostępnić live'a. I możecie podać też fajny serwerek jakiś. Możecie podawać serwerki. Nie chce mi się grać. Ludzie. Możecie podawać serwerki. Podawajcie serwerki. Pokekor.pl Pokecore.pl. Siema, mogę ty ekipy, mam TS3 Skype i wygry, mam 12 lat. Spoko, możesz do ekipy, tylko musimy się trochę spotkać i w ogóle obgadać wszystko. Mógłbyś do ekipy, tylko byśmy się z nimi się obgadać. Excore. <coughs> Sorry, jestem chory. Excore.pl. Podawajcie jakieś serwerki fajne. Podawajcie jakieś serwerki. A Veri, wszystko masz w tym na ekranie. Veri, ja tylko gadam nie na Skype'ie, tylko na TS-ie. Gadam tylko na TeamSpeakach. Więc sorry. Bo gadam tylko na TeamSpeakach na razie. To ludzie, chyba pójdziemy na Werteszka. Gramy na Vertezie. To chyba na Verteza wyjdziemy, wiecie? I ja tylko na TeamSpeakach gadam. Macie na ekranie wszystko. <coughs> Dobra. Albo na Dragona. Podasz TXT KP. To jest Weloskiego.
Więc jak chcecie Team TXT, to wbijcie na YouTube i wpiszcie sobie Veloski specjal tam na chyba na 5K subów, coś takiego. Nie pamiętam. Nie podam do tego. Nie podam linka do Wland. Sorry. Skąd pobrałeś Minecrafta? Ja z internetu, nie wiem jak... Nie wiem skąd w sumie. Z blazingpack.pl, coś takiego, bo ściągałem Blazing Packa, bo grałem sobie na Craftcorze. Dobra. Czekacie. Bo musiałem się, zaciąłem się, a. Się z ekipą. Dobra, ludzie. Możecie zasubskrybować kanał. Najwyżej na Dragona pójdę, ale to jeszcze w ostateczności. Dobra, siema Riff, siema. O Jezus Maria. Aha, super. Przyciągnął mnie. Trzy osoby malutko, no. Szkoda. Najwyżej skończę live'a. Chyba skończę live'a. Nie wiem. <clears throat> Nie wiem, mało osób jest. Wiem. Właśnie nie wiem, czy kończyć. Są 3 osoby, więc chyba jednak skończę. Witam cię, siema Orlik.
Tego, jak
<clears throat>
czyli wspaniale, no.
Chleje pan? Nie, ja bym tego nie nazwał chlaniem. Czasami tam wypije się do kolacji. Ale ja panie chleję. Nie, nie mogę powiedzieć, mam przerwy. Wtedy mówię sobie, Jasiu, przestań chlać. Mało to się w życiu nachlałeś.
Już 6. Nie wiem, u mnie jest 4 pokazane. Ej, dajcie mu suby, ok, będzie losowanie na moda. Dobra. W tej chwili oglądam. No teraz jest 6 osób. To bardzo spoko. Na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu. Dobra. Spoko. Ja go subuję od 300 subów, więc subować, bo jeszcze moda nie dostałem XD. Ja tam mam moda u Wiśni, to mi niepotrzebne. No to spoko. A, super, jeszcze nie zaskoczyłem. Obi jego subuje, odkąd ma kanał. Dokładnie. Riff mnie subuje, odkąd mam kanał. Chyba. Znaczy zna mnie, odkąd zacząłem na YouTubie, nie? Dobra. Chyba teraz pójdziemy na jakiś inny serwerek, ludzie. Nie wiem na jaki, na Harda czy coś.
Na pierwszym miejscu! Ludzie, napiszcie mi, na jaki serwer mam wbić. No to spoko. Na jaki serwer mam wbić? Dobra, ludzie, napiszcie mi jakiś serwerek. Ale jakiś easy HC bardziej. Nie mam TF-a.
Każdy alkohol jest bardzo dobry, z wyjątkiem denaturat.
Tam też jest easy HC, no to idę tutaj, nie? What the fuck, czy oni tu założyli gildię wtedy, kiedy my przebijaliśmy? O Boże. Muszę stąd spierdzielać. Pewnie już mnie zmutowali. Nie, jeszcze mnie nie zmutował żaden admin. Dobra. Coś tu lagi mam na tym serwerze. No 5 osób jest, malutko. Malutko bardzo osób.
Nie wiem, coś mało osób jest. Chyba kończę live'a, bo... Elo go go Oski. Nie, mało osób jest. Na czym grasz, Steve? Azo, na niczym, bo nie mam fajnego serwera. Nie znam żadnego fajnego serwera. Nie mam żadnego fajnego serwera. Siema Galaksy. Czekajcie.
Disconnected.
'Cause I just need one more shot, second chance. Yeah. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body.
Channel switched.
Siema, mister. Siema. Nie wiem. Ludzie. No, unsub poleciał, no. Snoki, siema, siema, Lenny Face XD. Jestem na tym.
Buddy joined your channel.
Siema, nie.
Czekaj, ściszę muzykę, dobra. No siema.
No siema, czekaj. Zaraz cię mównę do mnie na kanał.
Buddy left your channel.
No dobra. Co tam fapiesz, czy co tak sapiesz?
You were moved.
Nie sapię. No co, Zuski?
Nic, nudzi mi się, więc cię zawołałem na Tesa.
Jaki TS jestem? Na Remospiku.
Connected. Server group assigned. Channel switched.
Sound muted. User joined your channel.
Elo, here.
No siema.
Właśnie jak ja byłem wcześniej od ciebie.
User was moved to your channel.
<laughs>
Fiszki, kto ty jesteś?
A ja wiem, kto to fiszki.
Ja? Ja jestem ten Filip Paradyż.
No kto? A to spoko, to cześć.
Jak ja wczoraj kokos o taką znajomość, człowieku, taką znajomość, co nie? Bo kiedyś się z takim kolegą, wiesz co ci mówiłem o tym koledze, co tam 23 euro mi wisie?
Mhm.
Ja się z nim znowu poznałem, znalazłem go, wiem na jakim TS-ie jest.
OCQ rosły XD. Masz jakiś mister fajny serwer?
Nie.
Jestem złym człowiekiem. Bo sobie siedzę tylko.
Mnie tak samo słyszysz jak na live'ie? Nie słychać? Mnie serio tak słychać?
Nie wiem. No.
Serio?
Cześć?
Mnie tak samo słyszysz jak na live'ie? Nie słychać? Mnie tak serio tak słychać?
Nie wiem. No chyba?
Nie wierzę.
Znaczy to u mnie szumi.
Ej, Kokos, masz Lola?
Nie mam lola.
Ja tak brzmi, jak taki w ogóle jakiś...
Jak taki niedowalony mózgowo trochę.
No, serio?
Trochę.
Ja jakbyś mnie usłyszał w realu, to bym miał całkiem inny głos.
Mhm.
Tak samo przez telefon.
<laughs> Ale ty byś sobie torbę na łeb nałożył przecież.
Brzmi, jakbym miał coś lat. No tak.
<laughs> O Boże święty. Tą paczkę lejsów ty.
Normalnie.
<laughs>
Ale ktoś tam nałóż słuchawki.
No, fiszki nałóż.
Co?
Fiszki, ja cię przyniosę na dół, dobra? Spoko?
A czemu?
Bo masz echo lekkie.
Echo? Ja?
No, lekkie masz.
Tak. O, Olik wbił.
User was
O,
Elo, elo, elo,
moved to your channel.
Olik.
elo.
O, to jest jedyny prawilny moderator, siema. Siema, Olik. Boże, i ten awatar.
O nie, kokos mnie wyzywa znowu, tylko nie to.
A co ja powiedziałem?
Cytuję! Olik to jedyny prawdziwy, prawilny moderator.
O Boże, no ty jesteś moją mordą, a nie moderatorem.
To czemu mam moderatora?
No bo jesteś wyjątkowy. <laughs> Bo znowu się...
Czekaj. Slash ban.
<laughs> Kokos, masz jakiś serwer, na którym często cheatujesz?
Ja?
Mhm.
Na rewinside.tv. To jest niemiecki serwer premium.
Ale... <laughs> Dziecko. Easy HC i ma być polski.
Nie gram na polskich serwerach Minecraft.
Aha.
To ja chyba kończę po prostu live'a. Grasz w Garrysa zaraz?
Normalnie. Ej, Olik, czemu mnie wyzywasz?
Czemu jest taki... No właśnie, <laughs> tak przeczytałem to i sobie mówię, kiedy Mister zareaguje, nie?
Halo.
O Boże święty.
Nie wy...
<laughs> Musi sobie w myślach podyktować. Nie bo cię
Zatyram.
zatryram. Zatryram.
Zatyram.
Zatryram.
Czekaj, nie potrafię pisać. Zatyram. Ej.
Nie się.
Nie, live rip.
No bo musicie mi serwer podać, bo ja nie będę na takim gównie grał jak...
Dobra, patrz, jaki ja serwer ci podaję.
Nie będę grał na takich gównach jak... Boże, jak jakiś dragonsurvival.eu, no.
Patrz, jaki ci IP podałem.
Ty to kozak jesteś, widzę.
Realnie. To jest najlepszy serwer.
Serio jest taki?
Nie wiem.
<laughs> Ej, to było nawet śmieszne. <laughs>
Albo dobra, poczekaj.
Tu jest dźwignia. Ludzie, no podajcie wabisia, zabisia.pl. Co to jest za gówno? Co ty...
To jest dobry serwer ten mój. <laughs>
Zabij się.
Get better PC fagot.ru.
Ja kończę z YouTube'em.
Dobra. Koniec z YouTube'em.
<laughs> Serio?
O, czekaj, wbiję ci na konto, ci usunę. <laughs>
To czekaj, podam ci hasło.
Okej, spoko.
Traczu, turbo traczu. To jest ten. Jak to się nazywa?
Czekaj, już się loguję. <laughs> No to elo, oj, no to elo.
No to elo. <laughs> O Boże, no to elo, zabieram wam moderatorów.
Poczekaj, zgłaszam cię za wyzywanie, Olik.
<laughs>
Cała zgłoszona.
O Boże, elo.
Dobra, YouTube ci zaraz usunie konto i dostaniesz bana.
Nie no, żartuję, bo jest 7 osób jeszcze na live'ie. Jakby były dwie, no to bym wtedy skończył chyba.
Dawaj Nightbota instaluj.
Co to jest Nightbot?
Nightbot. Nie wiesz, co to Nightbot. Przecież ostatnio chciałeś instalować.
A co to robi?
A fuck off.
Boty? Boty wprowadza? Nie, ej, ale wytłumacz mi to, bo ja w sumie nie wiem.
Nightbot możesz sobie ustawić takie coś, że usuwa spam, nie wiem, kropki jakieś, jak spamią, nie wiem. Możesz sobie ustawić, żeby ci pisało, jaki TeamSpeak jesteś. Nie wiem, na przykład możesz robić komendy, .info czy coś.
Twoja babcia?
No na przykład. Na przykład może ci wyskoczyć twoje imię i nazwisko twojej babci. Na przykład Na przykład takie coś.
Bogusław...
Może ci wyskoczyć.
<laughs> Tylko że ja ojca nie mam.
Ja też nie.
I dlatego nie może być Mokosa. Bo mnie spłodził i spierdzielił.
<clears throat> A mnie próbował zabić.
Cygan. <laughs>
Seryjnie. Czekaj, tam też.
Jak minister to szaleniec. Jak go ojciec chciał zabić.
Seryjnie. Ale serio.
A jak byłem mały.
Chowałem się w kiblu i potem uciekłem.
I gdzie teraz jest?
W Ełku chyba. Albo ten, nie wiem gdzie. Na babach pewnie gdzieś.
Ale to jest debil, nie? Pewnie jakiś.
No w ogóle to jest taki przyjeb, że ja to nie wierzę.
Dobra, ja kończę live'a, bo my tu gadamy. O, nie no serio, bo mogę TPA. Ja kończę live'a na razie, Obi. Obi-Wan Kenobi. <laughs> Obi-Wan Kenobi. Grasz w Garry's Moda?
Dobra.
Zrobisz serwer?
Czekaj tylko.
<laughs>